Cześć, witajcie bardzo serdecznie. W tym odcinku zajmiemy się tematem, co się wydarzy w następnym 58, także serdecznie Was zapraszam. Włączamy tutaj filmik, pojawią się również Wasze teorie, więc serdecznie piszcie w komentarzu. Zapraszam do Waszych teorii, napiszcie sobie tam w komentarzykach. Ja je też postaram się pokazać na odcinku, tak jak i w tym. Zacznijmy od odświeżenia naszej pamięci. Jak wiecie, ten odcinek 57 był podzielony na dwie części i powiem Wam szczerze, że jest to najdłuższy, jaki odcinek był do tej pory. I mega fajnie się cieszę, że coś takiego powstało. Prawie 3 minuty, tu macie wersję całą, całkowitą, którą dodał DaFuq Boom. Cały ta odcinek skoncentrował się na tym, że po prostu dostaliśmy nic innego jak odcinek z uratowania Tytana kamery, przepraszam, Tytana głośnika. Możemy sobie odświeżyć to tak gwoli przypomnienia i przejdę oczywiście do moich teorii i waszych związanych z odcinkiem 58 i kolejnym, co się wydarzy w przyszłości. Niewątpliwie ważnym szczegółem, który chciałbym omówić, jest to, że zaraz na początku naszej walki w jednym z miejsc tutaj będzie nasz agent, sekretny agent człowiek, którego sobie tutaj zobaczymy. O właśnie w tym miejscu on stoi i obserwuje całą walkę. Słuchajcie, nie ukrywam, że ten agent jest związany również z tym odcinkiem. Jest to bardzo istotna rzecz dla dalszej fabuły Skibidi Toilet. Obejrzyjmy sobie, ja może podsumuję to, co się wydarzyło. Kamera Ninja poświęcił się dla dobra sprawy, dla uratowania Tytana Głośnika. On został zniszczony, ale kupił troszkę cennego czasu Tytanowi kamerze, który ogłuszył, jak się okazało potem, G-Mana i ruszył do ataku na Tytana kamerę. Rzucił nim, co ciekawe, pojawił się też ten Skibidi Toilet, który widzieliśmy już wcześniej z walki z Cinnamon Manem, a więc wszystkie te Skibidi Toilety pojawiły się również w tym odcinku. On niestety, jak widzicie, no raczej stety dla kamer, wydarzyło się tak, że po prostu nic sobie Tytan Kamera nie zrobił z tego, no i zniszczył tego Skibidi Toilet. Dodatkowo pojawił się również ten, który przejmuje kontrolę nad kamerami czy głośnikami i ten mały Skibidi Toilet również się pojawił w walce z Cinemamanem, jak dobrze pamiętacie. No ale na szczęście Tytan Kamera dobrze zareagował na to wszystko. Potem rzucił się na głośnika. Tutaj sytuację też uratowała TV Woman, TV kobieta, kobieta telewizor. No i udało się w końcu uratować tego Tytana. Tu jeszcze G-Man, słuchajcie, okazuje się, że G-Man ma jedną ważną cechę, jest chyba najmocniejszą postacią pod względem defensywy, odporności na obrażenia i wytrzymałości. Trzeba przyznać, że naprawdę jest mega odporny na to wszystko. Więc ciekawią mnie też jego ślepia, jego oczy. Zupełnie inaczej się zmieniły, jak widzicie. I co ciekawe, mają one kolor tego agenta. Jak sobie porównacie te kolory, to kolorystycznie to jest podobne do tego, co tutaj ten agent ma. Taką łunę, takie światełko. Więc to jest ciekawe. No i G-Man już zobaczył, że nic się nie uda zrobić i uciekł po prostu. Uciekł w siną dal, gdzie pieprz rośnie, prawdopodobnie do swojej sekretnej bazy. No a głośnika udało się, no a głośnik został uratowany, Tytan. Kamera, telewizor oczywiście, boże, kamera, telewizor, TV Woman, czyli kobieta telewizor, ona wzięła sobie tego ninja i pewnie do tej sekretnej bazy się teleportowała. Zobaczcie sobie, tu jest ten, kamera, który się zakochał w TV Woman, ale prawdopodobnie on również zostanie naprawiony, bo jak zobaczycie, inżynierowie w tej grupie bojowej byli. Dalej nie widzimy, słuchajcie, poprzedniej grupy bojowej z odcinka, zaraz wam pokażę. Chodzi oczywiście o ten odcinek, bo jak widzicie, ta grupa bojowa również się pojawiła w ostatnim 50. odcinku, bo mamy tego kamerę, mamy również TV Woman, natomiast co ciekawe, nie mamy tutaj tego cyborga. Nie zobaczyliśmy go w tym 57 odcinku, więc wydaje się, że część z tych osób, tych postaci, która tu była, zaniosła tego tutaj glitch toaletę do bazy, gdzie będą badania przeprowadzone nad nim. Tak mi się wydaje, że to będzie całkiem prawdopodobne. Wróćmy teraz do naszej fabuły. Słuchajcie, co będzie w 58 odcinku? Moim zdaniem nie będziemy mieli tutaj prawdopodobnie powrotu, bo dużo osób tak twierdzi, że będziemy mieli powrót do sekretnej bazy kamer, czy nawet głośników, bo taka baza głośników powinna gdzieś być, skoro głośniki jako tako istnieją. Chociaż z tego co wiem, to część z tych głośników i tak była w sekretnej bazie kamer, więc moim zdaniem to jest wszystko jedna baza, tak czy inaczej. Natomiast wbrew temu, co twierdzą po niektórzy, moim zdaniem nie przeniesiemy się w 58 odcinku do sekretnej bazy, a raczej będziemy dalej kontynuować pogoń za G-Manem i kontynuować podróż do sekretnej bazy Skibidi Toilet. Pewnie kamery będą jej szukać. Jak widzicie, Tytan Głośnik poleciał w tą samą stronę co G-Man, tak samo te helikopterzy, w których w środku wnętrzu są prawdopodobnie ci inżynierowie, oni również lecą w kierunku, w którym poleciał G-Man. Więc całkiem prawdopodobne, że następny odcinek będzie z pogoni za właśnie tym G-Manem, aczkolwiek może być też sytuacja taka, że zostanie wprowadzony w końcu szerzej w fabule ten sekretny agent człowiek. O tym zrobię kolejny odcinek, bo mam mega fajną teorię, którą musicie koniecznie wysłuchać i zobaczyć. I naprawdę chcę poznać wasze zdanie, bo naprawdę ta teoria jest mega ciekawa. Jutro postaram się nagrać odcinek. No i słuchajcie, wydaje się, że teraz no, jest taki moment, gdzie musi pojawić się jakiś silny przeciwnik dla kamer, bo jak widzicie teraz kamery i głośniki i telewizory mają mega, mega kozacką, naprawdę gigantyczną przewagę, gdy pojawił się Tytan Głośnik. Mamy Tytana kamerę i Tytana Głośnika. Chociaż mam nadzieję, że tutaj nie dojdzie do sytuacji, gdzie Tytan kamera znowu uda się do bazy i będzie naprawiany, a Tytan Głośnik będzie walczył ze Skibidi Toilet, bo znowu może zostać przejęty. Być może wprowadzą jakąś ulepszenia kamery, jakoś tak, żeby tutaj ochronę na szyję, czy w jakiś inny sposób, żeby po prostu te toalety nie przejmowały kontroli nad tytanami. Wydaje się, że Tytan kamera raczej do bazy nie pójdzie. No te noże może wyciągnąć, one nie wprowadziły jakichś takich znacznych uszkodzeń dla funkcjonowania Tytana kamery, więc tak jak mówię, sytuacja jest taka, że teraz nasi, ja kibicuję Tytanom i kamerom, oni są mega mocni w tej sytuacji, dlatego też musi być jakaś, słuchajcie, żeby jakby ta seria trwała cały czas, musi być coś, co wprowadzi znowu kolejnego mega mocnego przeciwnika i prawdopodobnie tutaj będzie ujawniony ten agent, człowiek, który będzie negatywną postacią, antagonistą tej serii. Takie mam zdanie i obstawiam, że tak będzie właśnie w 58 odcinku. A teraz przejdziemy do waszych teorii. Zacznijmy od pierwszej teorii, Dyzox. Jeżeli Tytan Speakerman wiedział wszystko i pamiętał dokładnie, co robił, gdy był zarażony, to oznacza, zapewne był w bazie Skibidi Toilet, że doskonale zna jej lokalizację. Dlatego G-Manowi zależało, aby nasz bohater nie został wyleczony.
Bardzo, bardzo fajna teoria, strasznie mi się podoba i zgadzam się. Być może jest tak, że na 100% wiemy to, że Tytan Głośnik został ulepszony. To jest potwierdzone. A żeby być ulepszonym, musiał być w bazie prawdopodobnie. Oczywiście mogliby to robić te ulepszenia w polowej wersji, gdzieś na świeżym powietrzu, ale raczej obstawiam, że byłoby to zbyt ryzykowne i raczej ten Tytan Głośnik był przez Skibidi Toilet ulepszany w ich bazie. Więc być może zapamiętał lokalizację, tak jak wspomniałeś tutaj w tej teorii. To jest ciekawe i dobre spostrzeżenie, że on zna tą lokalizację i być może dlatego poleciał w tę samą stronę. Czyli to też jakby podkreśla to moje przypuszczenia co do 58 odcinka, że my dalej będziemy mieli atak na Skibidi Toilet. No i no jak teraz jest najlepsza okazja, żeby unicestwić całkowicie, definitywnie Skibidi Toilet. No teraz mają mega przewagę. Chociaż być może będzie tu pułapka też zastawiona, bo pamiętajmy, że takie zwroty akcji już miały miejsce. Mamy Netherite Cat. Brot, mam teorię do odcinka 58 Skibidi Toilet. Jak wiesz, poznaliśmy już TV Woman i Camera Woman, ale nie poznaliśmy jeszcze Speaker Woman i może ona się pojawić w 58 odcinku Skibidi Toilet. Please daj mnie na odcinek, subik zostawiony już dawno. Dziękuję za tę teorię. Jedno jest pewne, nie wiemy, czy w 58 odcinku zostanie wprowadzona Speaker Woman, natomiast pewnie kiedyś się pojawi. Nie wiadomo, czy to będzie 58, czy gdzieś w przyszłości, ale myślę, że tak. Powiedzmy sobie szczerze, że nacja, rasa głośników nie została jakoś dokładnie tak mega wprowadzona. Taką główną rasą są kamery. Dodatkowo więcej pokazywanych jest oczywiście też telewizorów. Natomiast głośniki są jakby najsłabszym ogniwem w tym wszystkim i wydaje się, że no powinni wprowadzić też kobietę głośnik. Tak, jak najbardziej. Myślę, że głośniki są najbardziej pokiereszowaną tutaj rasą i powinno też mieć jakoś... Nie wiem, jeżeli oglądaliście Dragon Ball, to Vegeta zawsze był z tyłu Goku, tak? Zawsze go próbował doścignąć, więc głośniki też są taką drugoplanową troszkę postacią pozytywną. Miejmy nadzieję, że będzie lepszy efekt wprowadzony. Moi drodzy, to by było na tyle. Chcę Was zaprosić na wszystkie moje inne kanały. Teraz na ekranie wyświetli Wam się playlista, w której będziecie, dzięki której zapiszcie sobie ją gdzieś, będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami, nie tylko na tym kanale, ale też na innych kanałach, bo te kanały również prowadzę. Pewnie nie wiedzieliście, a tak to możecie mnie obejrzeć również, jeżeli chcecie więcej Brota, to zapraszam serdecznie.